W Kęckim Domu Kultury zakończyła się akcja Lato. W trakcie wakacyjnej Akademii Przygód dzieci miały okazję odwiedzić wiele ciekawych miejsc, takich jak Pasieka, Dream Park w Ochabach czy Stadnina Koni. Nie zabrakło także atrakcji na miejscu. Zajęcia taneczne i plastyczne to jedne z nielicznych atrakcji, jakie oferował Dom Kultury w Kętach.
No, dzieci miały różne zajęcia ruchowe, taneczne, zabawy plastyczne, no i to, co lubią najbardziej, czyli wycieczki. Zabieraliśmy je z Domu Kultury, tam skorzystały ze wszystkich atrakcji, między innymi kule dmuchane, kule wodne, wszystkie dmuchańce, jakie tam były, oceanarium prehistoryczne, kino 6D, wszystkie atrakcje, które dzieciaki lubią. Następna wycieczka była do Inwałdu, do Kucyka Mini Zoo. Następnie oczywiście czas wolny, ognisko i kiełbaski. Kolejna wycieczka odbyła się do Krakowa. Tam skorzystały z podziemi rynku krakowskiego oraz zwiedziły Smoczą Jamę i sfotografowały się pod Smokiem Wawelskim. No i ostatnia wycieczka to było do ośrodka jeździeckiego Karino w Wilamowicach.
18 lipca odbyło się podsumowanie projektu. Dzieci obejrzały film, a następnie samodzielnie ozdobiły maski, przystroiły salę i rozpoczęły bal.
Ostatnie zajęcia podsumowujące akcję Lato. Najpierw miały bajkę w 3D Gang Wiewióra, teraz będą zajęcia plastyczne, będą przygotowywać się do balu, no i do takiej dyskoteki Mało Lata, którą zawsze im organizujemy na zakończenie wakacyjnej Akademii Przygód.
Dzisiaj robiliśmy maski na właśnie zabawę. Były maski bardzo różnego wyboru. Były koty, psy, księżniczki, piraci. No i każdy zdobił swoją maskę i potem był taki bajzel z brokatu, wszystko.
W kinie leciało Gang Wiewióra i maska, no, zrobiłam taką z brokatu, no, ładna. Mamy dyskotekę, zabawę.
Czy mogę tylko poprawić tutaj to widzami, gdzie?